Cześć kochani, witam Was po raz trzeci w tym vlogu, a dzisiaj witam się z Wami po raz pierwszy. Tym razem postanowiłam nagrać właśnie tutaj się na tle banera, czyli <laughs> tego głównego w sumie miejsca, z którego w sumie powinnam zacząć nagrywanie tego vloga, ale no tak wyszło jak wyszło. Więc witam się z Wami w niedzielę, patrząc po ilości samochodów na parkingu, no to nie będzie aż tak dużo jak wczoraj, ale chyba trochę więcej niż w piątek, więc zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj ostatni dzień, <laughs> jestem już zmęczona, chociaż trochę i tak odpoczęłam wczoraj, więc no, nie ma tragedii. Zaraz się wybieram na warsztat z Karoliną Binkowską. Tak, mam nadzieję, że nie pomyliłam, bo ja to tak do nazwisk mam kiepską głowę. Na warsztat fotograficzny, więc będę cykać zdjęcia swoim pracom. Wzięłam kartkę tą jedną moją zieloną, żeby ją obfotografować. Zobaczymy, co tam Karolina ciekawego doradzi. A tymczasem zapraszam Was znowu do środka. O, tego tu chyba nie było, albo ja byłam ślepa. <laughs> Więc jest, oczywiście wszystko się odbija w szybie. Zakręcony scrap, główny jakby plakat całego zlotu. No i zobaczymy, jak tu dzisiaj, kto tu dzisiaj jeszcze będzie. Ja już nie mam żadnego ateciaka, więc może być ciężko. <laughs> Standardowo na posterunku. I już dzisiaj tak luźniej. Zdecydowanie luźniej można przejść. Wszystkie stoiska jeszcze widzę, że są. Jeszcze mają siły dziewczyny. <laughs> Chociaż już też zmęczeni. Tak jest, więc jeszcze wszystko tutaj jest. Oczywiście agateria. No i na górę. O, tu jest znak warsztaty. Więc idziemy szukać Karoliny. I jeszcze jest galeria papieru. <laughs> Takie szybkie, bo ile razy można chodzić tą samą drogą, nie? Więc zobaczymy, kogo my tu dzisiaj mamy. Sklepik Gosi jak zwykle oblegany. Na stole jeszcze dziewczyny i nie tylko dziewczyny. Widzę, tam jakiegoś chłopaka tworzą. Craft Ekolog, Snipart. Ale już kolopa nie ma. Już się pozbierali. Tak więc nie zobaczymy sobie dzisiaj Emareczka już.
Z czym macie największy problem ogólnie, jeżeli chodzi o robienie zdjęć? Co byście chciały poćwiczyć? Tak posłucham po kolei może. Zdjęcia są spójne, wszystko do siebie pasuje i też jeżeli mamy pracę, ciemną pracę i chcemy ją wyodrębnić, to albo najlepiej wyodrębnić ją tłem, które jest jaśniejsze od danej pracy. Zrobimy zdjęcie.
I zobaczcie, jaka jest różnica przy zdjęciu takie, jak ty robisz na podłodze na przykład. Ja teraz tutaj sama zrobiła, bez tych moich wskazówek.
Dobra, czyli trzymam, no to wtedy będzie cały.
O! No chyba masz zablokowane. Tak. I widzisz, jest zablokowany, nic się nie dzieje i on się zablokował światło.
To jeszcze nie obrobione zdjęcia, ale już mi się nie podoba, to też nie obrabiałam. Ale jakby była faktycznie tak bardziej, że dodatki właśnie po boku, a nie pod pracą, bo wtedy trochę to wynikało.
Mhm. Okej, zdjęłabym koronkę już od razu, nie? Zostawiłabym tylko same gdzieś tam drewienka, tu mi dała właśnie to, powtarzamy to.
Bo rozjaśnił.
Nie, bo ma inny zielony, wiesz?
Nie, chyba nie, nie. Tak, inne zupełnie jest.
Inny zielony. Jakbyś miała listki teraz takie, jakbyś sobie właśnie taką gałązkę zrobiła z takich kwiatków i położyła ją gdzieś z tyłu, to by idealnie się wpasowała, nie?
Tak. To tak.
I tu już bym coś podłożyła po prostu, coś malutkiego.
Czekaj, a może...
Ale to nie będzie podniesione wtedy, nie?
To nie będzie podniesione.
No ale dobra, to i tak może dobrze wyglądać, nie?
Mhm.
Bo mi się podoba, nie?
Mhm. No, pasuje.
Chociaż zobacz, jak przybliżymy, to masz automatycznie twoja praca się rzuca w oczy, nie?
Mhm. Mhm.
Tak się zakręciłam, żebym zapomniała nagrać ostatniego jakby <laughs> pożegnania. Tak, więc właśnie wyszłam z warsztatów od Karoliny i już wszystko się tam zamyka, już tam za bardzo nic nie ma, więc w zasadzie dzisiaj już za dużo nie oglądałam ani nic nie kupiłam. W każdym razie byłam na tych warsztatach, jestem bardzo zadowolona, zresztą opowiem Wam pewnie już z domu na biurku. <laughs> Póki co mam tutaj certyfikat. Jestem bogatsza o dosyć dużą wiedzę, myślę. A jeszcze trochę przede mną, no bo to wszystko trzeba przećwiczyć u siebie. Mam nadzieję, że zobaczycie różnicę na moich zdjęciach. Tak, tymczasem już się będę z Wami żegnać, idę do samochodu i jadę do domu, do mojego małego skrapowego świata. Niedziela to był już w moim przypadku tylko dzień warsztatowy, warsztaty u Karoliny Bińkowskiej, warsztaty fotograficzne. Tutaj dostałam taki certyfikat, więc włożę sobie w moją teczkę <laughs> i kto wie, kiedy się coś takiego przyda. Myślę, że warto zbierać taką papierologię, gdyby kiedyś przyszło nam, nie wiem, zakładać działalność gospodarczą, starać się o jakieś dofinansowania unijne, nieunijne, no to każdy taki certyfikat na pewno podniesie nasze jakieś tam możliwości, no, będzie mieć większe, <laughs> żeby takie ewentualne dofinansowania dostać. Więc ja, jak się śmieję, że taką papierologię zbieram. Na warsztatach dostaliśmy od Karoliny Taki gratisik <laughs> w postaci, śmiała się, że nie ma ATC, więc przygotowała dla nas. Jest taka podkowa z napisem Katowice 2023 i to jest HDF-ka kochanemu tacie. Myślę, że jeśli znajdę trochę czasu i będę mieć pomysł, co tacie zrobić z okazji Dnia Ojca, no to ta tekturka, no albo w ogóle na urodziny, wiecie, to jest <laughs> już dowolność, to ta tekturka, ta HDF-ka na pewno mi się przyda. Warsztaty u Karoliny były tak, no jak już wspomniałam, <laughs> bardzo, znaczy nie wiem, czy wspomniałam, bo ja już jestem zakręcona trochę, bardzo owocne dla mnie. Otwarły mi pewne klapki w głowie, pewne rzeczy wiedziałam, no nie powiem, że nie, ale pewnych rzeczy nie wiedziałam. Nauczyłam się trochę takiej podstawowej obsługi programu, znaczy aplikacji na telefon. Oczywiście nie pamiętam, jak się ta aplikacja <laughs> nazywa, to Wam napiszę. Jestem strasznie zakręcona. No więc bardzo się cieszę, że wzięłam udział w tych warsztatach. Pewne rzeczy, które wydawały mi się fajne, okazało się, że jednak no, takie fajne nie są, jak było to jakby, nie wiem, skonfrontowane <laughs> z zdaniem innych dziewczyn, bo było nas w sumie chyba 7 plus Karolina. No i tak pewne rzeczy właśnie myślę, że ze swoich zdjęć usunę, myślę, że je w ogóle całkiem zmienię. I teraz teoretycznie ja tutaj za bardzo w niedzielę nie mam Wam, znaczy no ja to nagrywam w poniedziałek, ale z okazji tych warsztatów niedzielnych właśnie nie mam za dużo jakby do pokazania tutaj rzeczy, ale dzisiaj po pracy, zainspirowana tymi warsztatami, no oglądałam się tych różnych rekwizytów, których tam Karolina używa i zachciało mi się też trochę tak popróbować, <laughs> więc dzisiaj po pracy udałam się na zakupy jeszcze <laughs> pozlotowe. Najpierw poszłam do takiej hurtowni florystycznej, w której kupuję dodatki do moich kompozycji kwiatowych. Głównie są to jakieś tam zielone listki i środki do kwiatów. A tym razem kupiłam sobie coś, czego nie kupiłabym wcześniej, czyli takie, to są plastikowe kwiaty, ale one bardzo fajnie mi tutaj, tak nie wiem jak tutaj kolorystycznie to <laughs> będzie widać, bo już jest no, dosyć ciemno, więc przy sztucznym świetle nagrywam. W tle do kompozycji kwiatowej, znaczy do kartki myślę, że jak gdzieś to tam w tle będzie się przewijać do zdjęć pionowych, znaczy nie takich z góry, chociaż takich z góry, jak tu teraz tak mam, to też nie <laughs> najgorzej. No to takie coś sobie sprawiłam w połączeniu właśnie jeszcze z tymi koronkami, które tam miałam wcześniej, nie? Bo to jeszcze o jakieś tam Jakieś tutaj koronki, <laughs> jakieś kwiatki, coś takiego, no ale akurat koronek teraz nie kupowałam. W tej hurtowni florystycznej kupiłam jeszcze takie zielone dodatki. Tutaj też ta zieleń, ona jest taka dosyć, bym powiedziała, na końcówkach żywa, tutaj taka ciemniejsza. No, myślę, że może mi się to wpasować. Poza tym to są takie fajne, w razie czego wykorzystam to do kartki na sam spód kompozycji kwiatowej, więc takich zielonych dodatków to mi nigdy za wiele. I kupiłam jeszcze taki bukiecik <laughs> słoneczników. Te słoneczniki to tak pomyślałam, bo to do takich delikatnych prac, jak będę jakieś delikatne prace robić, to myślę, że to może być fajne jako tło, powiedzmy na jakiejś tam, na czymś tam zielonym <laughs> jeszcze. No i te słoneczniki to do takich prac bardziej jakichś kraftowych, vintage'owych, których nie robię może jakoś dużo, ale no, ale takie słoneczniki, jeżeli one będą w tle, ja ich, wiecie, no jak jest tak blisko, no to widać, że one nie są <laughs> jakieś idealne. To są te kwiaty materiałowe. Z takiego, wiecie, no tego chamskiego materiału, nie z takiej ładnej bawełny, jak się robi teraz kwiaty. Ale jak one będą w tle, będą tak trochę rozmyte, no to wydaje mi się, że też mogą fajnie wyglądać. Może nie aż w takiej ilości, może jakoś trochę je tam poukładam, na pewno je jakoś poukładam. No więc takie słoneczniki sobie też kupiłam i to było właśnie w tej hurtowni florystycznej. I ja tutaj mam taką, bo ja zawsze biorę fakturę, bo jak mam nierejestrowaną działalność gospodarczą, działalność nierejestrowaną, to biorę zawsze faktury. Właśnie gałązka ozdobna, bukiet, słoneczniki. Dobra, te słoneczniki kosztowały 6,90. Jakiś Lotos Ekstra, to te nazwy są <laughs> takie, że trudno stwierdzić. W każdym razie, bo to jeszcze nie wszystko. W tej hurtowni właśnie ten Lotos, tak ekstra, czekajcie, ja to zrobię inaczej. Bo tak, no, zbliżam bardzo, a to nie o to chodzi. Niekoniecznie chcę, żeby mój adres był <laughs> wszędzie widoczny. To są te dodatki, które wzięłam dwa. To jest ten lotos i to jest coś takiego, to jest bardzo duże. I właśnie z tymi słonecznikami gdzieś tam w tle może jakoś takie dwie sztuki sobie wzięłam. To nie było drogie. No, kosztowało, ile kosztowało? Tu jest 95 groszy za jeden, więc tak, złoty 90, bo kupiłam dwie sztuki. Tutaj dodatek taki jeden, który kosztował złoty 50, to jest taka, o, nie wiem, czy to z jakiegoś kokosa, czy z <laughs> czegoś, ale takie spodobała mi się ta faktura, No, będę kombinować, <laughs> będę sobie tutaj dodawać. No właśnie, słoneczniki kosztowały 6,90, a tutaj jeszcze była gałązka ozdobna, czyli to będzie 5,60, czyli to będzie to. I te zielone 6,90, no więc tak 6, nie, tu 7,45. Te zielone, no ale zobaczcie, ile tu tego jest, nie? Więc nawet jak bym chciała to wykorzystać do kartek, to mi się też to przyda. To, co tutaj w międzyczasie się pojawiło, to jest za 20 zł w Kiku. Kupiłam, no to, czego się powstrzymywałam się, bo wszyscy robią te zdjęcia na tych drewnianych, tych. Ja jakoś tak nie byłam do tego przekonana, ale u Karoliny zauważyłam, że niekoniecznie trzeba, to jest dosyć duże, nie? Więc to się mi tutaj tak nie mieści, zwłaszcza jak tu mam te inne dodatki, które niekoniecznie chciałabym tu zniszczyć. Więc to jest takie o, taki plaster drewna. On tu ma, nie wiem, ze 2 cm grubości. Ja go kupiłam w Kiku. Wchodziłam też do Actiona, wchodziłam do jeszcze jakiegoś tam sklepu u nas. No i w tym Kiku taki duży plaster był po prostu najtańszy. No 20 zł jakby nie jest to nie mało, nie jest to jakoś mało. On tu z jednej strony jest taki brzydki, ale ja jeśli będę robić zdjęcia, no to tu z tej ładnej strony <laughs> już sobie to ustaliłam. Ale u Karoliny co było fajne, że ona niekoniecznie używała, wiecie, no na drewnie. Po prostu poukładać tu można jakieś koronki, jakąś taką, wiecie, taką grubszą nawet koronkę, która już zasłoni większość tego, oczywiście nie tak gładko, tylko jakoś troszkę ją tam gdzieś coś tutaj porobić, wrzucić jakiegoś kwiatka, <laughs> powiedzmy, no może nie akurat teraz tego, nie? Bo to jest wszystko na zasadzie kombinowania. Karolina radziła, żebyśmy właśnie sobie próbowali, co tam mamy, co kombinujemy. No i zdecydowałam się, jak zobaczyłam ten plaster drewna, to też <laughs> zdecydowałam się go kupić w Kiku. Jeszcze poszłam do innego sklepu. To był Teddy. W Teddym kupiłam dwie rzeczy. Pierwsza to jest taki materiał jutowy, 48 na 70 cm za 8,50. Fajne tło, może wiecie, już niekoniecznie <laughs> na tym drewnie, ale samo w sobie na przykład na jakimś jasnym tle też może fajnie wydobywać jasne prace. Można na takim czymś fotografować, jeszcze tu coś oczywiście pododawać i myślę, że taki materiał, takie fajne tło. A druga rzecz, której się u Karoliny zakochałam i wcześniej się zapierałam rękami i nogami, <laughs> podobnie jak z tym drewnem, że wszyscy to mają, no i ja nie chcę. Ale no wszyscy to mają, bo to jednak jest fajne, to robi efekt. Za 12 zł taka girlanda. Oczywiście to tu wszystko jest w folii, ale tu kawałek widać, wiecie, to chodzi o te takie perełki, duże, małe, one tak fajnie poplątane robią naprawdę świetny efekt na kartce, jak tak się w tle je zrobi. Ja tu może spróbuję jakoś wyjąć.
No to są takie tutaj poplątane trochę już na starcie, no, <laughs> girlanda. Ale jak to się tak jakoś, wiecie, porozkłada, to robi, no naprawdę robi efekt wow jak dla mnie i postanowiłam sobie coś, no nie wiem, czy takie coś, czy coś podobnego miała Karolina, ale no takie coś znalazłam i postanowiłam, że no skoro wydałam już 130 zł na kurs fotograficzny, no to tam parę złotych mnie nie zbawi na <laughs> kilka dodatków, żeby no te zdjęcia nabrały też takiego wyrazu. Więc trzymajcie kciuki za mnie, żeby mi się chciało, bo tam nawet z dziewczynami rozmawiałyśmy na tym kursie. Rzecz, która sprawia nam największy problem, czas. Czas, żeby to wszystko <laughs> poukładać, żeby to dopasować, żeby to miało ręce i nogi, żeby tak wiedzieć, co gdzie rzucić, pod jakim kątem zrobić zdjęcie, żeby to fajnie wyglądało. I mam nadzieję, że kilka tych takich dodatków w różnym stylu, no bo wiecie, no nie dam jednocześnie perełek i tego, <laughs> nie? Ale tak chciałam do prac takich trochę, no, żeby ciemniejsze tło stworzyć, no to żeby ciemniejsze tło stworzyć, no to powiedzmy, że może coś takiego, nie? Taką <laughs> kompozycję. No jeszcze to takie, powiedzmy, drewienko, a do jaśniejszych, delikatniejszych, no to właśnie coś takiego, łącznie z tymi moimi koronkami wszystkimi, <laughs> których mam teraz dosyć sporo, więc tak będę sobie kombinować i mam nadzieję, że nauka nie pójdzie w las, bo jestem podjarana maksymalnie <laughs> tym całym kursem i mam nadzieję, że on właśnie będzie procentował w moich ładnych zdjęciach. No więc to chyba wszystko, co chciałam Wam tutaj w tej części vlogowo-zlotowej, pozlotowej przekazać. Tam w piątek wspominałam tam o kilku minusach tego zlotu, jakie tam zauważyłam, ale no prawda jest taka, że to nie są nie wiadomo jakie minusy. Ja jestem taka, że się muszę przyczepić, więc no sorry, <laughs> sorry, że się czepiam. Są rzeczy, które zauważam, więc mówię, może ktoś później w przyszłości wyciągnie z tego jakieś konsekwencje i nie będzie robił takich rzeczy, albo właśnie zrobi tak jak z tym make and take'iem, żeby ten stół był przygotowany z tym stołem do wspólnego skrapowania, żeby on był przygotowany już wcześniej, już od razu, żeby już ktoś, kto przyjdzie w piątek, mógł z niego skorzystać. No, więc też to mówię w takim celu, a nie po to, żeby tam jechać, krytykować i żeby nic z tego nie wyszło, nie? No, więc mam nadzieję, że to wszystko się uda. No, zlot i tak był fantastyczny. Ja się bardzo cieszę, wbrew pozorom w piątek. A piątek chyba podobał mi się najbardziej przez to, że z Anetą tak sobie chodziłyśmy. Byłyśmy na obiedzie, można to tak nazwać, w McDonaldzie. Ale wiecie, ploteczki i taki, tu trochę zakupów, tak nie było bardzo dużo ludzi, więc można było tak na spokojnie to wszystko przejść, porozmawiać z Agatą, z Agateri. No w ogóle tam w sklepiku Gosi jeszcze też w sobotę już było <laughs> trudniej. Za to z kolei w sobotę można było zdjęcia sobie porobić, bo było bardzo dużo ludzi i z wszystkimi można było się spotkać, powymieniać atyciakami.
Te warsztaty, to wszystko to naprawdę tworzy w sumie taką fantastyczną atmosferę, którą bardzo serdecznie polecam wszystkim. Może też jest taka jedna rzecz, że te wejściówki płatne, które też mi tak na początku nie pasowały. <laughs> Ja ostatecznie udało mi się wygrać wejściówki, więc nie miałam ich płatnych, ale no nie wiem, jakiego rodzaju tam mają koszty przy tym zlocie, przy takim wynajęciu takiej szkoły na <laughs> cały weekend. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. No też to jest kupa pracy, którą ktoś musi włożyć, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Są nagrody, pozyskanie sponsorów. No, dużo tego jest. Nie wiem, nie organizuję tego, więc nie znam się. No, niektóre zloty jakoś udaje się zorganizować <laughs> bez tych wejściówek. No ale każdy ma swoją specyfikę i każdy w inny sposób. Może tutaj mniejsza była marża od wystawców na przykład, nie? Wystawców sklepów. I to przeniesiony trochę ten koszt na uczestników. Trudno jest mi powiedzieć, no więc nie będę już <laughs> tego tak bardzo krytykować. No i mam nadzieję, że jednak ten zlot następny się odbędzie. Było wbrew pozorom, wydaje mi się, że było dosyć sporo ludzi, zwłaszcza że no w piątek nie było dużo, w niedzielę ja byłam późno, więc nie wiem, co tam się rano działo. W sobotę było dosyć dużo ludzi, zwłaszcza że no tam na parterze, jak widzieliście, no ten korytarz jest taki cały, przy każdym stanowisku, przy każdym sprzedawcy było dużo miejsca, żeby sobie nawet przystanąć, <laughs> zrobić zdjęcie, pogadać z kimś. Była cała wielka sala, cała aula zajęta przez właśnie tak dookoła, przez wystawców, przez sprzedających, przez sklepy. Na środku ten stół do wspólnego skrapowania, z boku stół do make and take'ów, warsztaty w ogóle tak się odbywały, że nikomu nie przeszkadzało się, bo to wszystko było tak no, rozrzucone, więc nie było widać tych wszystkich ludzi, ale no, w sumie bardzo jestem ciekawa, ile było osób. Mam nadzieję, że tam dziewczyny w podsumowanie takie zrobią, nie wiem, ile wejściówek sprzedanych, no to chyba będzie to jakiś obraz tej całej <laughs> sytuacji. Więc bardzo jestem ciekawa, czy to się dziewczynom opłacało, czy będzie następny zlot. Trzymam za nie bardzo mocno kciuki, bo tutaj no, w Katowicach fajnie, żeby takie spotkania były, zwłaszcza że teraz no, okazało się, że niestety nie pojadę do Wrocławia, więc na razie najbliższy zlot, którym możliwe, że będę, no to jesienią albo w Krakowie, albo w Warszawie, bo na obydwa raczej się nie wybiorę. Skłaniam się tym razem chyba jednak ku Warszawie, bo jeszcze nie byłam, a fajnie by było <laughs> pojechać sobie do Warszawy. No więc Wrocław teraz odpada, ale to jest też to, że tych ludzi na zlotach będzie też coraz mniej, trzeba się z tym liczyć, bo zlotów jest coraz więcej w różnych miejscach, więc jeżeli kiedyś był, nie wiem, zlot, znaczy kiedyś, no jak się skończyła pandemia i zaczęły te zloty być, no powiedzmy był zlot w Krakowie i nigdzie ich wcześniej, nigdzie ich, albo we Wrocławiu, nigdzie ich nie było tak dookoła, no to ludzie naprawdę z daleka przyjeżdżali po prostu, żeby się spotkać. Teraz jeżeli ktoś ma zlot w Warszawie, ma w Łodzi, w Poznaniu, no to on już może nie przyjedzie do, znaczy no Łódź, Poznań, Warszawa na przykład, nie, to już ma 3 zloty koło siebie, to możliwe, że on już do Krakowa i Wrocławia nie pojedzie, czy tam do Katowic. A gdyby tych zlotów tam nie było, no to pewnie by przyjechał, więc ci ludzie się też rozpełzają <laughs> po większej ilości miejsc i muszą sobie pewne zloty odpuścić. To są też pieniądze, trzeba się z tym liczyć, że to są wydatki, to są pokusy, którym trudno <laughs> sprostać. Jeżeli ktoś ma daleko, to jeszcze dochodzi kwestia noclegów. No i to są wszystko rzeczy, które w sumie mogłam nagrać to z twarzą, nie? No tak tu <laughs> nagrywam i pokazuję, macham wam palcami, ale mam nadzieję, że mi to już wybaczycie, bo też już jestem trochę zmęczona dzisiaj i no, średnio bym wyglądała. No więc ci ludzie wszyscy, oni są, ale są w wielu miejscach. Zrobiło się tych zlotów bardzo dużo, warsztatów stacjonarnych jest coraz więcej, w różnych miejscach organizowanych, no więc ludzi na pewno będzie mniej. Mam nadzieję, że mimo wszystko ten zlot pierwszy zakręcony scrap w Katowicach nie będzie pierwszym i ostatnim, tylko <laughs> będą następne i będę miała możliwość w przyszłym roku też tutaj być. No bo te spotkania z Wami, no to jest po prostu najfajniejsza część tego wszystkiego. Zakupy są fajne, chociaż ja, jak widzieliście, większość zakupów robiłam online z odbiorem osobistym, ale zakupy są fajne, warsztaty są fajne, ale te spotkania z ludźmi są najfajniejsze, więc życzę Wam wszystkim, żebyście mieli możliwość korzystać i uczestniczyć w takich zlotach, no bo to jest naprawdę... W piątek to miałam tak uwolniony <laughs> endorfin, że w sobotę już doszło zmęczenie, ale w piątek no to no, mąż się pytał, co myśmy tam brali, że ja jestem taka <laughs> nabuzowana pozytywnie. Endorfiny, endorfiny, całe mnóstwo endorfin. I tak, to już tym optymistycznym <laughs> akcentem będę się z Wami żegnać. Bardzo jestem ciekawa, ile ten film będzie w sumie trwał, bo jeszcze nie sklejałam ani vloga, ani poprzednich dni, więc to będzie taki miszmasz. Pewnie będzie mega długi, ale mam nadzieję, że ktoś dotrwał do końca. Jeśli tak, to bardzo dziękuję i do zobaczenia Wam w kolejnych filmach. Pa, pa!